Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i moi drodzy, dzisiaj chyba jedna z naszych ostatnich prób na trafienie Team of the Year, ponieważ wydałem praktycznie wszystkie nasze oszczędności na zrobienie dziesięciu paczek Premier League Premium, więc mamy, nie wiem czy dużą szansę na trafienie Team of the Year, ale warto zaryzykować, tak? No, co nam szkodzi, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Dajcie mi w ogóle znać w komentarzach, czy coś z tej paczki w ogóle wam coś wyleciało, bo u nas najlepiej chyba Fabinho, z tego co pamiętam, także po prostu uznałem, że Liga, Liga Angielska będzie najlepsza, bo wiadomo jest ile razem raz, dwa, trzy, cztery, cztery karty Toty i jeszcze jest parę kart nomini, także uznałem, że ta paczka no raczej będzie najbardziej opłacalna, bo chyba jest największa szansa, żeby trafić coś fajnego, więc dobra, możemy po prostu przejść do tych paczek. W międzyczasie zagramy sobie też mecz o G trzy, ponieważ już mam trzynaście minut, także <laughs> pierwsza paczka, w której niestety nie ma walkoutu, ale są ekrany, także bardzo spoko. Z Francji ekrany na L O, to jest Digne chyba, tak jest, to będzie Digne z Evertonu. osiem cztery, więc jak na pierwszą paczkę powiem wam, całkiem spoko. W ogóle warto wspomnieć, że jest godzina dwudziesta trzecia czterdzieści jeden i wstałem, ponieważ spałem trzy godziny, nie wiem w sumie czemu, ale no, poczułem się troszkę wymęczony pewnie tym fut Champions. No dobra, także pierwsza paczka za nami, mieliśmy już ekrany, więc jest, jest już według mnie jak najbardziej spoko. W ogóle zapomniałem wspomnieć, że ostatnia paczka, która jest w tym sklepie, jest z sześcioma zawodnikami świecącymi, ponieważ jest to paczka za dwudziesty siódmy poziom chyba. Lecimy dalej, moi drodzy, lecimy dalej. Druga paczka przed nami i liczmy na oczywiście jakiś walkoucik, bo jakbyśmy trafili Pogbę, by było, byłoby w ogóle wspaniale, nie? Ale mamy kolejne ekrany, tylko żeby to nie był Digne. To byłoby spoko. Schmeichel, Schmei-, Schmeichel, Schmeichel. Muszę pamiętać, że się nie mówi K, tylko H, bo już kilka osób pisało, że tak się nie mówi. Nie mówi się Schmeichel, mówi się Schmeichel. To zapamiętam na przyszłość, ale będzie ciężko się przyzwyczaić. Co będzie dalej? Może jakiś walkoucik wreszcie. Kurczę nie. I znowu już nie ma ekranów, także nie fajnie, kurczę, nie fajnie. Dobra, słuchajcie, jeszcze dwie paczki i lecimy do fut Champions, bo musimy wbić to G trzy dzisiaj. W sensie nie wiem, czy będę wbijał coś... Może spróbuję G dwa wbić, no nie wiem, zobaczymy. W każdym razie kolejna paczka bez ekranów. Ostatnia paczka przed tym, aż przejdziemy do, e, do meczu o G trzy i może walkouciku niestety. Nie zobaczymy, co to jest za karta. Ej, ten, man of the match, ale kto to jest? To jest... Yy, Greenwood. Greenwood osiemdziesiąt jeden, także no fajna karta, znaczy fajna, no, no, nie mówię, że w, na tym etapie gry jest grywalna, ale man of the match, jeszcze nie trafiłem żadnego man of the matcha w tej grze, także miło, miło, po-, miło poznać. No dobra, moi drodzy, także co, trafiliśmy sobie Greenwooda, możemy myślę przejść do meczu o G trzy. Warto do G trzy raczej będzie właśnie sobie teraz wbić. Bilans wynosi trzynaście siedem, więc siedem siedem zrobiłem trzynaście siedem, co jest myślę, że w miarę niezły wynik jak na mnie. I uznałem, że zagramy sobie formacją do, do końca fut Champions, zagram formacją cztery dwa dwa dwa, ponieważ chcę sobie zagrać yy, o, o Oboma? Nie, jak to się mówi. Ale dwoma, o, dwoma Ronaldo na ataku. Dobra, oponent znaleziony, proszę państwa, i lecimy. Mecz o G trzy, ranga... O kurde, co? Chłop ma rekord breakera Mbappe. No, jest to mocny skład, nie będę ukrywał. Czerwony Rashford i Pope inform na bramce. Zobaczymy, jak się spisze. Nie grałem chyba jeszcze przeciwko Mbappe, rekord breakerowi, więc zobaczymy, jak to wszystko poleci, nie? W ogóle zobaczymy, czy jutro pojawi się jeszcze odcinek z fut Champions. Mówię, nie wiem, czy zostać w G trzy, czy może próbować to G jeden. No, jak mi się będzie spoko grało, to zagramy o to G jeden, ale jak wbiję G dwa, to też jakoś płakać nie będę, bo to jednak też jest spoko ranga, a chyba żadnego eventu nie będzie za tydzień, aczkolwiek możliwe, że Future Starsy będą, bo takie plotki krążą, więc zobaczymy. O, ale podanie od Beckhama, kurde, niedobrze, Pele, to będzie sam na sam.
Nie ma.
Ło, Varan, ale wejście, jasny gwint. O, Cristiano Ronaldo sam na sam broni Pope. O cholera. Oj, znowu Beckham, trzeba będzie uważać tutaj na podanie od Beckhama, właśnie o tym mówię, Varan. No, co to było, Varan? No przecież bez przesady, bez przesady. Nice, ale ja pierdzielę, Varan, raz robisz interwencję życia po to, żeby potem ci raz Rashford przepchnął, no co? O, ale znowu jestem Beckham, jak on podania śle, to jest naprawdę niesamowite. Varan, wybijamy.
Dobrze!
O, Cristiano, dziękuję bardzo. Ładnie jeszcze się przesunął, w ogóle dziękuję za to, że się przesunął. Dzięki temu Cristiano Ronaldo na jeden do zera. I nie ma problemu z wykończeniem, tak to jest najważniejsze, że umiał wykończyć, nie było żadnych tutaj wpadek i jeden zero, bardzo spoko. O, spokojnie. Spokojnie, powiedział Alvin, po czym podał piłkę do przeciwnika. Idź stąd. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dobra, do pierwszej połowy wygrywamy jeden do zera po bramce Cristiano Ronaldo. Ciekawy jest to mecz, w sensie gość jest w miarę dobry, ale widzicie, statystyki strzałów no nie powalają. No, nie chcę mówić, że to jest typowy mecz o G trzy, bo nie wiem, jak wygląda typowy mecz o G trzy, ale jest w miarę zacięte spotkanie, nie? Więc po prostu wystarczy strzelić bramkę na dwa zero i myślę, że gość się powinien troszeczkę już, nie chcę powiedzieć, że poddać, ale spulchnie, nie? Mam taką nadzieję przynajmniej, także lecimy dalej. No albo ja zaraz spulchnę, kurde! No i typowe. Spróbuję dożyć wolnego Ronaldo w sumie. Czemu nie? Słuchajcie, czemu nie? Bo się troszkę ruszył. Cristiano! Ach! Pyk. Kylian na skrzydełku, zobaczmy. Dośrodkowanie to miało być na Ronaldo, ale nabity, dobra, rzut rożny. Szukałem tutaj Cristiano, bo chciałem zobaczyć, czy umie główki, ale chyba się kurczę nie dowiem. O nie, ruszył się, jeszcze nie trafiłem w bramkę. Nie, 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 nie. Aj, zmiany robimy. Zrobimy jakieś zmiany. Nie wiem, kogo mogę wprowadzić. Mogę, mogę dać Robena teoretycznie zamiast... No nie będzie zamiast Cristiano, bo coś, kurczę, mu się celownik popsuł. Damy go na skrzydło i Mbappe pójdzie tu, Robben pójdzie tu. Dobra, na razie zróbmy tak. Wygrajmy po prostu, nie? No co mogę powiedzieć więcej. Nie! Naprawdę, Kylian z lewej nogi. Na serio? Kurde, no.
Teraz, ale się pięknie przesunąłeś, dziękuję ci serdecznie. Dobra, dwa do dwóch. No jest wyrównane to spotkanie, będę ukrywał, jest to w miarę wyrównane spotkanie, więc no gość się odpalił w tej drugiej połowie niestety. No i chyba będzie dogrywka, chyba że stracimy bramkę, no to, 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 to nie będzie dogrywki, nie? Nie, <laughs> nie, ja to wiem, jak się skończy zaraz. Nie, nie karny. Czy Pele się przewrócił w tym polu karnym? Czy Pele się przewrócił w tym polu karnym? Naprawdę. W prawo. To się musiało tak skończyć, po prostu mówiłem, nie, to się nie mogło skończyć w dogrywce, to się musiało skończyć w tak absurdalny sposób, nie? Przekładamy mecz o G trzy na jutrzejszy odcinek, no niestety dzisiaj, ja już mi się w sumie, nie wiem, już za dużo meczów chyba zagrałem, bo... A, szkoda gadać. Także no cóż, elity nie wbijemy już niestety w tym fut Champions, szkoda. Starałem się, widać było, że była forma, ale no wyszło jak wyszło. Dobra, sześć paczek do końca przed nami. Moglibyśmy trafić jakiś, jakiś, jakiś walkout, bo żadnego walkoutu nie było, był najlepszy Greenwood tak naprawdę, więc... Może jakiś walkout? Nie? Okej. Nie ma ekranu? Kurde. No to lecimy dalej, proszę Państwa. Pięć paczek do końca. Jeszcze nie mieliśmy ani jednego walkoutu, więc raczej nie jest dobry znak, bo <laughs> trochę tych paczek już poszło i nadal nie ma ekranów. Znaczy nie ma walkoutu, ekranu też nie ma, ale no nie ma, nie ma nic, moi drodzy. Pepe, osiem dwa, no znowu osiem dwa, no. <laughs> Trzy ostatnie paczki premium, na końcu mamy tą oczywiście Prime, także na nią najbardziej liczę, bo tutaj no jest, jak widzicie sami, jest po prostu tragedia. Nie ma znowu nic, są ekrany, tak jest jakiś plus. Portugalia to będzie Cancelo? Nie, o, Pereira osiem pięć, spoko. Przedostatnia paczka premium, Premier League, e, no jakby, jakby jedna lampka się nie zaświeciła, byłbym naprawdę usatysfakcjonowany tym faktem, ale niestety kij mi w pupę, bo nawet nie ma znowu ekranów. Dobra, ostatnia paczka premium przed nami, no niestety jak widzicie sami, totalnie nie było warto ich robić, bo no, no tylko Pereira, nawet walkoutu nie było, nie? I znowu nie było, i znowu ekranów, nie, dobra, przewijam. Dobra, ostatnia paczka na dzisiaj, paczka Premier League Prime, zobaczmy, czy warto było wbijać dwudziesty siódmy level. Jest to naprawdę duża szansa na walkout, więc... No okej, tak myślałem. No niestety, nie mamy dzisiaj szczęścia w paczkach ewidentnie. Łukasz Fabiański. <laughs> Nie, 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 nie. Dobra. Niestety, moi drodzy, nic z tego nie wyszło. Także słuchajcie, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro, będziemy walczyli o G trzy razem z naszym duetem Ronaldów, także no, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał i no, widzimy się jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i na razie.